Witajcie w dzisiejszym materiale. No, pogoda dzisiaj nie zachęca niestety do jakichś prac. Jestem troszeczkę niewyspany po nocnych wojażach na giełdzie, no ale o tym zaraz. Więc przyszliśmy nad staw. Zarybiliśmy, dopuściliśmy jeszcze na rybku karpia. Chodź, bo ty, ona jedna bokiem już pływa.
A to nic, to powietrza mało.
No.
Straty zawsze. Nie, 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 nie pęk.
O, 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 dobra, dobra, ja będę o tak trzymał.
Czekaj, z której strony? Bo one przeważnie będą przy tej stronie siedzieć se. Będą se siedzieć. Czy z tamtej spuścimy?
Weź puść ten, ten koniec w tę stronę i przyniesiesz nożyczki.
A... O. Dobra, nie, bo się...
Nie, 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 o to puść. Dobra.
O.
Ja cię. Czekaj, czekaj. Dobra. Poszły. Do tej pory był tutaj problemem szczupak. Słuchajcie, szczupaki. Coś mi nie wpuścili, to zostało wyjadane. Była też i wydra, przylatywały czaple. No ale będziemy tutaj do skutku próbować eliminować te wszystkie zagrożenia i tych ryb troszeczkę wpuszczać. Także kolejne porcjeśmy wpuścili, tak jak się widzieli. No i zobaczymy. W planach są jeszcze jakieś kiedyś może w trakcie sezonu węgorza wpuścić, amura. Li, liny chyba łatwo się trą, także i liny trzeba by tutaj pomyśleć, żeby wpuścić i liny. Tutaj jest drugi staw, ale tutaj trzeba go będzie wziąć i poprawić. Słuchajcie, wczoraj, w dniu wczorajszym zrobiłem przejażdżkę ze znajomym. Pojechaliśmy na giełdę, na giełdę do Goławina. To, co ja tam ujrzałem, to po prostu przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Jak można ganiać za samochodami, otwierać samochody w trakcie jazdy? No szok, po prostu szok. Tyle, tyle, tyle takich różnych y, dziwnych scenariuszy, które ja tam wczoraj zobaczyłem, to, to, jest, to się w głowie nie mieści po prostu. Co wyprawiają kupujący, co wyprawiają sprzedający. Towaru na początku było niewiele, kupujących było bardzo dużo. Latali za tymi samochodami jak, Jak za jakoś sraczko, słuchajcie. Później sprzedających e, dojechało więcej. Sytuacja się odwróciła, ceny zaczęły spadać, no ale niestety nakupiliśmy towaru. Znaczy nie dużo, tak na próbę. W <clears throat> niestety w mniej korzystnej cenie. No i skończyło się nasze januszowanie niestety niepowodzeniem. Utopiliśmy. W, to, w topęśmy zaliczyli, no ale trudno się mówi. Byliśmy, zobaczyliśmy i więcej z truskawkami nie pojadę. Wiem, wiem, może będziecie mówić, że to trzeba mieć do tego pojęcie, to, tamto, siamto. <clears throat> Ale chciałem zobaczyć, pojechać, no to pojechaliśmy i zobaczyliśmy. Macie krótki materiał tutaj, wam wkleję. No i co? Jutro kolejny zabieg. Yy, trzeba będzie zrobić w sadzie i zobaczymy, jak to się będzie dalej kręcić. Pogoda, mam nadzieję, że się poprawi, słuchajcie, bo jest <clears throat> padaka. Dolało fest. Co to było? Chleb? Rzuciłeś im? No. Dzisiaj na Gołowinie już truskawki, czyli w piątek od dziesięciu złotych za koszyk. Także truskawka staniała. Akurat wtedy, kiedy byliśmy, to był ten moment, kiedy ta truskawka mm, mocno staniała. Jak zwykle. Kiedy ja się wybiorę, to musi się trend odwrócić. No ale ona musiała stanieć. Prędzej czy później można było się tego domyślić. No. <clears throat> Jutro zabiegi, naparcha w sadzie. Ale troszkę ciepła jest, malina się ruszyła. Wszystkie liście pociemniały. Troszeczkę się trend odwrócił w końcu. Pogodowy. Pójdziemy, zobaczymy, czy do tego chleba coś przylatuje, czy nie. Te karpiki. Zobaczcie. O, tam coś jest.
To dzikie.
A to te dzikusy tam są.
Na, nażarły się już tamte. Dwa razy.
Zamówiłem tej karmy pięć kilo.
No.
Na razie starczy, a później się inne im zamówi.
Niech dożyje.
Co ma ich zjeść, jak szczupaka tu już nie ma?
A chuj go wie.
Jakby był?
O, tam się zabrały, widzisz? Tam.
Rzuciła się. Fajnie tak posiedzieć, popatrzyć. A u mnie dzisiaj sroczka. Tak, już mama ją woła. Przyszła do kota jeść, tutaj sroczka. I trzeba uratować jej życie, bo przyszedłby kot i sroczki by nie było. Prawda, sroczko? Prawda, sroczko? Tak, już cię puszczamy. Już cię puszczamy. O, tu mama lata. O, mama lata. Gdzie to ją dać? O, leć, sroczka. O, to jej mama chyba. Mama jej lata. Puściłem ją. Tak.